Jest 1 lutego 2023 roku, jest porannik 24. Robert Rewiński. W ten chłodny dzień witam Was, redaktor naczelny Patriot24.net i telewizja Patriot24.net z miejsca, które jest bardzo istotne, jeśli chodzi o bieżącą dyskusję publiczną. Media opozycyjne prześcigają się w żarcikach, w przekąsach, gdzieś tam anegdotach, jeśli chodzi o spadek liczby urodzeń w Polsce. Krytykują program 500+, krytykują rząd, krytykują politykę państwa i triumfują, że to wszystko nie wychodzi. Natomiast ja chciałbym przypomnieć, że to te właśnie media, TVN, Gazeta Wyborcza, szczególnie, a tutaj mamy jeszcze Angorę, która żarciki nam podsuwa, rysunkowe i inne, ale te dwa media, o których mówiłem, TVN i Gazeta Wyborcza, przypomnijmy, prześcigają się od wielu lat w promowaniu zabijania dzieci. Tego, że kobieta ma prawo znienawidzić dziecko, które jest w jej łonie, ma prawo do tego, by bez żadnych skrupułów posunąć się do zbrodni zabicia tego bezbronnego dziecka, które w spokoju i w takiej gdzieś błogości rozwija się. Każdy z nas był kiedyś w tej sytuacji i miał szczęście się narodzić. Natomiast ta promocja zabijania jest niewiarygodna, jeśli chodzi o to wszystko, co wiąże się z doświadczeniami hitleryzmu i innych zbrodni, które były popełniane na polskim narodzie. Teraz prześciganie się w promowaniu wolności i możliwości, jeszcze promowania gdzieś tam innych krajów, gdzie można wyjechać i zabić własne dziecko. No właśnie, jak powinna wyglądać polityka demograficzna w Rzeczypospolitej Polskiej? Tak jak wyglądała kiedyś, proszę Państwa. Tu mamy przykład zespołu edukacyjnego, który w pełnym zakresie promuje normalny rozwój, jeśli chodzi o edukację dzieci i młodzieży. Przypomnijmy, że przez wieki w Polsce rodziło się bardzo dużo dzieci. Średnia dzietności na wsiach podczas powstań, podczas najazdów czy szwedzkich, czy kozackich, czy rosyjskich, czy pruskich była w okolicach 6-8 dzieci w każdej z rodzin wiejskich. Przypomnijmy, że Władysław Reymont to bardzo prosto tłumaczył. Ten cykl dziewięciomiesięczny jest związany ściśle z funkcjonowaniem człowieka na wsi w rodzinie Antka, Hanka. Dziecko zawsze rodziła wiosną, w marcu, by móc po porodzie pójść na pole, posiać, w lecie Dochodziło do powstania nowego życia. Jeszcze kobieta na wsi mogła uczestniczyć w pracach polowych, a później całą już późną jesień, zimę i wczesną wiosnę dbać o to, by w spokoju przygotować się do porodu. Całość życia człowieka jest związana z naturą, a nie z wymysłami TVN-u czy Gazety Wyborczej, jeśli chodzi o pomysły na to, poczekajmy, co kobieta może, a co nie powinno jej się zabraniać i kiedy i w jakiej sytuacji może dokonać zbrodni zabójstwa własnego dziecka. A potem te media mają czelność krytykować to, że w Polsce rodzi się tak mało dzieci. Uważam, że należy promować to wszystko, co jest związane z tradycją polskiej rodziny i wychowania normalnego dzieci w polskich rodzinach. Teraz jest taka moda, te media, pytałem, dlaczego nie ma psychiatrów dla dzieci. Przecież to dzieci mają takie depresje, takie problemy. A ja chciałbym powiedzieć, że w latach 80., kiedy uczęszczałem razem z całą klasą, szliśmy 3 km na lekcję religii, wracaliśmy 3 km, to nikt nie miał depresji, bo się nie dość, że dowiedzieliśmy bardzo dużo mądrych rzeczy na temat prawdziwego obrazu świata chrześcijańskiego, zgodnego i ze Starym, i z Nowym Testamentem, to jeszcze się po drodze powygłupialiśmy, robiliśmy konkursy, zawody, biegi, skoki i tak dalej. Dlatego apeluję o to, by przywrócić normalną dyskusję na temat rozwoju rodzin w Polsce, na temat tego, jaka powinna być rola chrześcijaństwa. Absolutnie trzeba ukrócić to wszystko, co dzieje się patologicznego wśród duchowieństwa, zarówno rzymskokatolickiego. Dzisiaj mamy informację, czy z wczoraj ze Śląska, jeśli chodzi o patologię w parafii ewangelicko-augsburskiej. Absolutnie to nie powinno mieć miejsca. Uważam, że ci duchowni są odpowiedzialni za to, że młodzież czy ludzie, którzy mają rodziny, mają wątpliwości co do rozwoju chrześcijaństwa. Absolutnie jest to niedopuszczalne i absolutnie wstrzemięźliwość, jeśli chodzi o funkcjonowanie duchowieństwa, powinno być wzorem, a każdy kapłan, tak jak powiedział, chciałoby się powiedzieć święty Benedykt XVI, tak uważam, tego papieża, którego miałem szczęście posłuchać tutaj w Warszawie podczas pielgrzymki, kiedy był w Polsce. Benedykt XVI powiedział, że żaden ksiądz nie może w swojej aktywności być ważniejszy od Pana Jezusa. Nie powinien być idolem, tylko powinien być kimś, kto zachęca do poznania wiary i życia Jezusa Chrystusa.
Biorąc pod uwagę całość tradycji polskiego życia rodzinnego i przewrotność, patologię, oczywiście to wszystko jest tak, na tak zwanych, oparte na tak zwanych wartościach europejskich, czyli Bruksela, Unia Europejska stworzona na wzór chrześcijaństwa europejskiego, które w tej chwili się przepoczwarzyło w szataństwo europejskie, próbuje dążyć do tego, by ludzi w Europie było jak najmniej, a tutaj te media i ci obserwatorzy, którzy tak jakoś bezrozumnie zachęcają do tego ograniczenia populacji w Polsce, to są absolutnie osoby i idee, które nie prowadzą do wzmocnienia siły i przyszłości Polski. Absolutnie zachęcam do tego, by powrócić do dawnych tradycji, wczytać się w to, w jaki sposób ludzie żyli w poprzednich wiekach, jak szczęśliwe były rodziny te wielodzietne i wielopokoleniowe, bo przypomnijmy, że tam nikt nikogo nie wyrzucał z domu do domu starców, tylko wszyscy wzajemnie wspierali się i każdy miał w domu swoje miejsce albo swój kąt, albo swój zapiecek. Nie masz co śmiać się z tych sytuacji, tylko zastanowić się, jak w XXI wieku można powrócić do takiego sposobu życia, funkcjonowania, by niepotrzebny był dzieciom i dorosłym psychiatra. Robert Rewiński, Porannik 24. Jeśli podoba Wam się to, o czym rozmawiamy, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zapoznania się z ofertą edukacyjną chociażby tej placówki tutaj w Warszawie i do zobaczenia jutro.